Mikrofon, raz, dwa, trzy, to ja, wasz przewodnik po Ameryce, szalony Jaco. Cześć, jestem Tede, mam 36 lat. Padło hasło, że jedziemy, nie? Bierzemy kamerę, jedziemy, wypożyczamy samochód i jedziemy przez 50 stanów. Lecę tam, żeby przeżyć przygodę. Nie wiem, czy to będzie przygoda życia, bo pewno wiesz, życie składa się z różnych przygód i jeszcze nie jedna przede mną, ale ta zapowiada się naprawdę bombowo, stary. No rakietka do ping-ponga to to nie jest, nie? Widzisz, jesteśmy w południowej Dakocie. Było płasko, nic nie było, a teraz są góry. A za mną jest rzeźba. Rzeźba, która jest rzeźbą amerykańską. Czyli ma do siebie to, co wszystko, co amerykańskie. Jest job twoju mać wielka. Ujmujący i chwytający za serce widok. Wodospad Niagara na rzece Niagara. W miejscowości Niagara Falls, a w sumie w dwóch miejscowościach, ponieważ to jest Niagara Falls w Ameryce, a tam jest Niagara Falls w Kanadzie. Jesteśmy w San Francisco, mój drogi. A tam jest to miejsce, gdzie Al Capone miał swoją własną celę, bo był chory na syfilis. Ciekawy eksponat, zobacz. Piła, którą odcinano od klopa jednego z więźniów, jak się zassał po jednej z kolacji tutejszych.
Ale czuję się taki mały tutaj, wiesz? Jest tak wielkie. Alright, man. Centrum polityczne świata. Waszyngton. Teraz powinienem unieść się jakimś patriotycznym, patetycznym zdaniem, coś powiedzieć, jak to patriotyczni koledzy lubią. Coś mądrego, ale jestem, wiesz, przygłupem, nie?
There's 1,000 pretty women waiting out there. They're all living the devil may care. And I'm just a devil with love to spare. So viva Las Vegas, sleep a minute away. Oh,
Widać tutaj bardzo dużo siana.
and won and lost on every deal. All you need's a strong heart and a nerve of steel. Viva Las Vegas!
To już 28 dzień mojej podróży. I we wszystkich miejscach, w których jesteśmy, towarzyszy nam powiewająca nad nami gdzieś w oddali, gdzieś w pobliżu, gdzieś w zaułku amerykańska łopocząca flaga. Ale w San Francisco nie tylko łopocząca amerykańska flaga łopocze. Łopocze też właśnie ta piękna tutaj flaga. Tak, moi drodzy hejterzy, wpadłem do waszej dzielnicy.
Wiesz, jak się nazywa?
Big Easy.
Big Easy to jest ksywka tego miasta. Nazywa się Nowy Orlean. A wiesz, dlaczego się nazywa Nowy Orlean?
Nie wiem.
Bo to jest miasto założone przez Francuzów. Przez Francuzów. Le Nouvelle Orléans. I patrzysz na to i jako Polak zastanawiają cię dwie rzeczy, prawda? Trzy nawet. Po co to jest? Z czego to jest? I co jest w środku? Legenda miejska głosi, że codziennie 200 nielegalnych imigrantów z Polski czyści to własnymi rękoma. Tymi ręcami, jak to się mówi. Oczywiście jest to tylko jedna z miejskich legend i nie wiadomo, czy jest prawdziwa. Ale to Chicago to jest jakieś takie poukładane. Powiem ci, że tak jak tutaj stoję, to lepiej niż Nowy Jork wygląda momentami. Dokładnie tak, to jest to miejsce, gdzie w połowie sierpnia 1969 roku właściciel owej farmy spontanicznie zorganizował przełomowe i kultowe wydarzenie lat 60., a naprawdę to i 70., Festiwal Woodstock. Nie było internetu, bez żadnej reklamy w mediach sprawił, że przyjechało tutaj 400 tysięcy osób.
Jesteśmy w Detroit, dziwne miasto. Miałem okazję rzucić okiem w nocy. Teraz pokażę wam je w dzień. Miasto, które w latach 50. liczyło 2 miliony mieszkańców. Teraz liczy 700 tysięcy. W ciągu ostatnich paru lat ponad 300 tysięcy ludzi opuściło to miasto. No, dzisiaj byłem w Cleveland, Ohio. Zatrzymaliśmy się tam, chcąc zobaczyć łódź podwodną, która stoi na jeziorze Erie. Chyba się tak mówi to. Wierzysz, to jest to miejsce, w którym Jake i Elwood wjeżdżają do supermarketu samochodem. On tutaj stał, już go niestety nie ma. Ale to tutaj Jake powiedział pamiętne, oczywiście w polskim tłumaczeniu słowa, stoisko z modą disco. To było mniej więcej tam.
You don't like it? No, I don't like it.
Życie jest jak pudełko czekoladek. Kto powiedział to słynne zdanie?
I could eat about 1.5 million of these. My mom always said life was like a box of chocolates. You never know what you're gonna get.
Idąc drogą Ala Capone, trafiłem w to miejsce, mój drogi. Czyli gdzie? Pod dom Ala. Wyobraź sobie, tutaj podjeżdża taki, prawda, samochód i jest tak zwany drive-by, nie? Czyli stoją goście na progach z tymi tomiganami jest i strzelane po domu, nie?
Nuda to jest takie coś, że jak się siedzi, nic nie robi, myśli się o nie wiadomo o czym, chodzi się bez sensu gdzieś, tak nie wiadomo co robi. Po prostu brak rozrywki.
Nuda, nuda, nuda. A miały być takie fajerwerki te Stany Zjednoczone.
Ale mam dla ciebie złą wiadomość, mój drogi.
Jaką?
Cały dzień dzisiaj nic się nie będzie działo.
No to jak znam tę wiadomość już.
No, stary, to jest jakaś masakra. Patrzyłem na mapie i nic nie ma nic. Dobry wariat jest, nie?
Wariatuncio.
W ogóle są wariaty tutaj, nie? W Hollywoodzie.
Są wariaty, mordo, są.
A możemy mówić, kogo spotkaliśmy, czy nie? Bo widzisz, młody człowieku, Ameryka w naszej podróży to nie są szklane domy. To są zabytki. To jest historia. To są wymyślone fakty i fakty historyczne. To są nasze subiektywne odczucia i obserwacje. Za ciepło w tej Kalifornii, dlatego na chwilę przenosimy się do Nowego Jorku.
How big it needs to be. I mean, it's a small room.
What's up, boys? Hello. You have Bloody Mary?
Say, what's that?
You have Bloody Mary?
We have Bloody Mary, yeah.
Yeah. I co ja robię? Ja sobie proszę tutaj siadam teraz. Przekąszam fasolkę.
I pull up, dip low in the Phantom with the wheels spinning, ladies like. I'm in the back of the club, blowing trees, hands up, head bobbing.
Miło, że wpadliście. Nazywam się Tede, to jest mój luksusowy apartment in United States. Wiesz, o co chodzi, you know what I mean, człowieku. Myślę, że to są lata 60. Klasyczne amerykańskie, jak to się mówi, co? Jebodrom. A to nie jest przekleństwo.
No, seriously, it's like 5 months of his life. Make some noise.
Liberian girl, you know that you came and you changed my world, just like in the movies. Two lovers in a scene, and she says, do you love me? And he says so endlessly, I love you, Liberia.
Lily E. Gray. Styczeń 6, 881, 14 listopada 58. Ofiara bestii 666. Dziecko będzie ciągnąć kamienie, jakieś głazy ważące tyle 72 ton w łóżku z jego samochodu. On pozostał aktywny w kościół, służąc jako dyrektor biskupa magazynu i współprzewodniczący działalności Pioneer Dzień jak trudził jego pomnika. Czytał Jacek Tade Graniecki. Tłumaczenie translator Google. A wiesz, czemu się nazywa strefa 51?
Nie.
A widzisz. Bo strefy nazywano kolejnością numeryczną od miejsca eksplozji jądrowej. Wódz plemienia wydał przykaz, że wszystkie nowonarodzone dzieci trzeba wrzucać do tego jeziora i zabijać, żeby nie było kolejnych gęb do żywienia. No i te matki indiańskie z bólem serca to robiły. I potem tutaj na brzegu jeziora można było usłyszeć, podobno do dzisiaj można, płacz dzieci. I jak się ktoś zbliża, żeby znaleźć to dziecko, które płacze w sitowiu tak zwanym, to tajemnicza moc wciąga do jeziora go i kill him. Słyszysz, jak płacze dziecko? Słyszysz?
Mhm.
O kurde, stary, zawijajmy się stąd.
From Uganda. Exclusive.
No płacze, bo z dziewczyną się rozstał.
Biedaczek.
Justin! Chłopie! Justin, no! To ja, Jacek! Nie płacz!
I just try to make the best music I can and try to reach people that way.
Co? Oj, Justin, no! Weź, otwieraj!
It's pretty crazy that Now I go out and, you know,
Justin, jesteśmy w małym miasteczku. Tu jest trochę latynosów, nie jeden się nazywa Gomez, kogoś znajdziesz. Takiego widziałem fajnego z wąsami.
I love spaghetti.
No.
It's my favorite food.
No. No chodź, Justin. O, że się zapłakał, chłopie. Zobacz. Świat jest piękny.
I love spaghetti.
50 stanów świadomości uważam za zaliczone. Z Florydy żegna się z wami wasz korespondent, Szalony Jabłko.
Dziś z chłopakami bawimy się po pańsku. Z dziewczynami mamy party w stylu high school. Na pewno będzie grubo, już wszyscy mówią o. Ubierz się po hawajsku, jak w domu znajdziesz coś. Upojenie i spełnienie wszystkich twoich snów. Tyle fajnych dup, znajdziesz tylko tu. Piwo, wódka w plastikowych kubkach, college'owy układ i wino w butlach.
Kup starter Red Bull Mobile i oglądaj wszystkie nowości z YouTube'a za free, człowiek.